Yahoo!
Hej, Leon, patrz na tę wyspę pod nami!
Nie macie wrażenia, że się rusza?
Masz rację, Tomciu! Sprawdźmy to!
O, wygląda, jakby była zrobiona z...
To coś złapało Lotyllę!
Na szczęście nasz okręt ma wsteczny bieg, dzięki któremu może latać do tyłu. Hurra! Na nieszczęście drążek się zaklinował w folii bąbelkowej.
Aaaa! O rety! Czuję, że lecę!
Lądowanie będzie o wiele mniej przyjemne.
Wymyśl coś prędko! A, to nietrafiony pomysł.
Ojej!
To pomoże?
Tak! Trzymaj się! Uwaga, leci się!
Uwaga, leci się!
Uuu! Jak masz na imię? Znajdź swoje imię na liście albo wpisz je. M A T E U S Z. Dobrze, że jesteś, Mateuszu. Na pewno przyda nam się pomoc.
Ła! Trzęsienie ziemi!
Hej! <laughs> Tutaj wszystko jest z gumy!
No jasne, nie wiecie, że to balonia?
Balo...
Co?
Gdzie jest nasza Lotylla?
Czeka opakowana w spiczastym pałacu.
Jak to?
Balońska zasada numer jeden. Wszystkie ostre przedmioty muszą być opakowane i złożone w spiczastym pałacu.
O! <laughs> Rozumiem.
Nazywam się Fela Skorupka. Jestem mieszkanką pałacu, a wy mnie z niego wytrząsnęliście.
E, e, proszę pani, jakiś ogromny byk drzemie sobie w najlepsze przed wrotami pałacu.
To byk buldożer. Dopóki śpi, nie możemy wejść do pałacu.
Hej, to nie problem!
Niestety, tego byka budzą tylko dźwięki skocznej muzyki.
Kto zagra?
Straż pałacowa. Rozejrzyjcie się po balonii i przynieście im instrumenty, a zagrają taką melodię, że buldożer aż podskoczy.
Uporządkujmy fakty. Mamy się uważnie rozejrzeć po balonii i znaleźć pięć instrumentów muzycznych.
Zaraz potem mamy przynieść instrumenty do pałacu.
Żeby muzyką obudzić byka.
Żeby dostać się do pałacu i odpakować Lotyllę.
I lecieć do... do... A, mu!
Jak tylko przestaniecie szaleć, bierzemy się do roboty. Jeśli ktoś zechce o coś spytać, jestem do usług. A jak będzie trzeba coś nieść, wystarczy poprosić skrzynka.
Ładny kwiatek, zginął statek. Zaczynamy więc zabawę. Czas wyruszyć na wyprawę.
Hej, to się rymuje!
Rymowanki to jest to, co mi zawsze świetnie szło. Uwaga, panowie, panie, tutaj dla was jest zadanie. Teraz powiem w kilku słowach. Skrzynka trzeba schować. Hej, skrzynku! Bęben, trąbę, keyboard, klarnet i flet. Znajdźcie wszystkie te instrumenty i przynieście je strażnikom. Do widzenia, do zobaczenia.
Dokąd idziesz?
Będę na was czekać przed pałacem, pod drzwiami. Zbierzcie szybko instrumenty i tam się spotkamy.
Możesz na nas liczyć.
Czekam na was.
I co teraz zrobimy?
Zdaje się, że przed nami długa droga. Ruszajmy!
Ruszamy na wyprawę, bo mamy ważną... Yy...
Sprawę!
Witamy na pokładzie samolotu linii świnkolotniczych. Celem naszej podróży jest zacisze. Prosimy o zapięcie pasów.
Świnka samolot. Nieczęsto się takie widuje.
Ciekawe, czy podają posiłki. Jestem strasznie głodny.
Uwaga wszyscy pasażerowie. Aby wystartować, musimy mieć przy każdym skrzydle odpowiednią ilość balonów. Podnoś pęczki balonów i wkładaj je w otwory na skrzydłach. Na każdym skrzydle musi być tyle samo balonów.
Nie ma sprawy. Podnosimy balony i przyczepiamy je do skrzydeł.
Tak, żeby na każdym skrzydle było ich tyle samo.
Właśnie tak! Gotowi do odlotu. Przed startem do każdego z moich skrzydeł trzeba przyczepić dwa balony. Znakomicie! Przygotować się do startu.
Wow!
Jest taki kraj, nie powiem gdzie, w nim nikt po ziemi nie przechadza się. Popatrz sam, czy widzisz, że
Fajnie jest tak odbijać się. Tu baloni, tu baloni, skacz w dół, w dół, w dół, tu baloni, po baloni, po baloni, Tutaj zabawa czeka nas, tutaj wesoło jest cały czas.
baloni, baloni, po baloni, baloni. Nieważne, czy rymsniesz w przód, czy w tył, odbijesz się, jakbyś z gumy był.
Skacz, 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 wysoko tak, tak wysoko lata tylko tak. Tu baloni, tu baloni, skacz w dół, w dół, w dół, tu baloni, po baloni, po baloni, Tutaj zabawa czeka nas, tutaj wesoło jest cały czas.
Baloni, baloni, po baloni, baloni.
Odtąd latam tylko świnkolotką.
Było fajnie, ale tęsknię za Lotyllą.
Ja też za nią tęsknię.
Właściwie to ja też.
Znajdziemy Lotyllę. Zastanawiam się tylko, skąd by tu zacząć.
Patrzcie, kto tu jest.
Gdzie?
Tu!
Ojej,
Witajcie!
Cześć! Jestem Leon.
A ja Bystrzak.
To my, Leon i Bystrzak.
Taram!
Potrzebujemy waszej pomocy. Pomieszały nam się kokony.
Wzór się rozsypał.
Jaki wzór?
Taki sam jak wzór na naszych skrzydełkach.
Widzicie, rysunki na naszych skrzydłach układają się we wzór.
Musicie poprzenosić kokony na liście, tak, żeby utworzyć ten sam wzór.
A, rozumiem. Trzeba ułożyć z kokonów taki sam wzór jak ten na waszych skrzydłach.
No właśnie, możecie to zrobić?
Nie ma sprawy. Do roboty!
Tak, to jest właściwy wzór.
Teraz wyklują się motyle.
Hej, poja...
Nasze maleństwa są gotowe.
Hej, pojawiło się więcej kokonów. Hurra!
Świetnie! Pierwszy kawałek instrumentu. Tak trzymać!
I znowu bezbłędnie. Dziękujemy.
Hurra! Hurra! O, znów urósł. Następny wzorek.
I znowu bezbłędnie. Dziękujemy. Nasze maleństwa są gotowe.
Haha, baloniku mój malutki! Wyglądasz jak bęben.
Przyjrzyj się uważnie kształtom i kolorom na kokonach.
Nasze maleństwa są gotowe.
I znowu bezbłędnie. Dziękujemy.
Hurra! Mamy cały bęben. Możemy zanieść go buldożerowi.
Miło było was widzieć.
Z powrotem do zacisza.
Bystrzaku, czy moja grzywa nie jest potargana?
Nie, Leonku, wyglądasz świetnie.
Hej, co teraz zrobimy?